Hej, hej dzieciaki, tu Patrycja. Zobaczcie, co ja dziś dla Was mam. Nowe stikeezy do kolekcji i przepyszne Kinder Joye z Teen Idolsami. Słuchajcie, najpierw otworzymy Kinder Joye, bo już nie mogę się doczekać tej przepysznej czekoladki. To co? Zaczynamy! Ciekawe, kto będzie w jajkach. Otwieramy! Wow, mam już mojego Kinder Joya. To co? Otwieramy! Zobaczmy, kto jest w środku. Uwaga, uwaga. O, widzę jakąś postać. To jest jakiś chłopak, ale zaraz zobaczymy dokładnie, kto to. Jak myślicie? Wiecie już? I co, zgadliście? Spójrzcie, to Cristiano Ronaldo. Jak wam się podoba? Czy jest podobny do siebie? Wydaje mi się, że tak. Chociaż na pierwszy rzut oka nie wiedziałam, że to on. Hej, mam już kolejne jajko. Spójrzmy, kto tam będzie. Otwieramy. Kto tam się schował? A cóż to takiego? No nie trafiliśmy teraz na żadną z postaci, ale mamy też coś ciekawego. Jest to podkładka pod Ludwiga Beethovena. Widzicie, tak prezentuje się nasza podkładka. Ona była złożona, ale jednym ruchem tutaj pojawia po- się postać Beethovena. Do podkładki dołączone były także dwie naklejki. Jej, i to już nasze ostatnie jajko. Szkoda, ale jestem ciekawa, co tam się kryje w środku. Szybko, szybko otwieram i sprawdzamy. Tutaj mamy taki srebrny element. Wygląda mi to na jakiś breloczek albo coś podobnego. Zaraz zobaczymy, co jest napisane na instrukcji. Do czego to służy? Tak, nie myliłam się. To jest właśnie taka zawieszka ze znaczkiem Lewisa Hamiltona. Tutaj jest narysowane, że można ją na przykład przypiąć do plecaka. Zostały nam jeszcze do rozpakowania nasze stikeezy i chętnie podejmie się tego nasz Ronaldo. Co ty na to, Ronaldo? Tak, tak, już nie mogę się doczekać. Zabierajmy się za to jak najszybciej. Hej, spójrzcie, kogo ja tutaj już mam. Jest smerfetka, osiłek, maruda, klakierek, zajączek, gradobitka i na samym dole kucharz i fioletowy smerf. Mam tutaj pierwszą paczuszkę ze stikeezami i otwieram. Ciekawe, kto tam będzie w środku. Mam nadzieję, że nic się nie powtórzy.
Ojej, rzeczywiście to coś innego. Coś nowego do mojego albumu. I wiecie, co to za smerf? Napiszcie mi w komentarzu, bo jestem ciekawy, czy znacie na to pytanie odpowiedź. Czas na kolejną paczuszkę. O, widzę niebieskiego smerfa. Kto to jest? Coś nam się tu powoli wyłania. Biała czapeczka. I jest to... I to jest ważniak. Zaraz zobaczymy, gdzie jest jego miejsce w kolekcji. I ważniak wskakuje na swoje miejsce w albumie. O, chodź tutaj, ważniaczku. Mój album już jest prawie cały zapełniony. A jak się mają wasze? Hej, poczekajcie, zostały mi jeszcze trzy stikeezy do odpakowania. Zaglądamy do środka. Znów jest jakiś niebieski smerf. Może znowu coś nowego. I któż to jest? Widzicie? Ma tutaj taki listek. Jak myślicie? Jest to oczywiście poeta, bo ma taki, takie śliczne piórko na czapeczce. Poeta jest już na swoim miejscu i zabieramy się dalej za rozpakowywanie stikeezów. Rozrywamy kolejną paczuszkę. I kto tam się schował? To chyba nie smerf. Widzę coś brązowego. Ach, patrzcie! Mamy tutaj klakiera. Hmm, to już drugi klakier w naszej kolekcji. Może ktoś z Was chciałby się zamienić na jakąś inną figurkę, co? Czas na ostatnią naszą paczuszkę. Ostatnia to chyba będzie największa niespodzianka, mam nadzieję. Może teraz jakiś nowy smerf. I wyciągamy. Wow! I za ostatnim razem nam się udało! Nie mamy jeszcze tego smerfa w kolekcji. To jest farmer. I miejsce farmera jest w górnym rzędzie, tuż obok osiłka. O! Ja już mam całkiem pokaźną kolekcję moich stikeezów, ale napiszcie mi, jak mają się wasze kolekcje. Ile jeszcze wam brakuje smerfów? I który smerf z kolekcji podoba wam się najbardziej? I dzieciaki, jak wam się podobało? Jeśli lubicie stikeezy i Kinder Joye tak jak ja, to zostawcie łapki w górę. Pa, pa! Do zobaczenia w kolejnym odcinku.